Tak, teraz Wam pokażę ćwiczenie na triceps, jak zaatakować górną jego część, bo wiele razy jest tak na większości, że jednak ten dół tricepsu przy łokciu jest dominujący i potem ta góra źle wygląda. Pokażę Wam techniczne podejście do zrobienia tricepsu u góry. Pierwsze co, to ustawiamy tak ramiona, żeby nie były w pionie. Czyli one są jakby przesunięte od barku do łokcia w kierunku skosu. Widzicie? W, w tą stronę, w tą. Nie pionowo, tylko w tą. I sztanga będzie szła za głowę, aż ko- kostkami od pięści będziemy dotykać ławki. Zatrzymujemy ruch i prostujemy. I widzicie? Nie ma powrotu przy wyproście rąk. Nie ma powrotu potem łokci w kierunku mostka. Cały czas jesteśmy tacy leżący za. Na pewno nie zrobicie tego na dużym ciężarze, ponieważ trzymanie sztangi za sobą wiąże się z tym właśnie, że o, trzymanie tak jakby ramion lekko za głową w całości, zobaczcie, o, nie pozwoli wam dużego ciężaru. Większość osób za duży ciężar kładzie i tu potem wraca do pionu, żeby odpocząć. W ten sposób ćwiczenia aktywuje triceps tu, u góry, a jest dominujący przeważnie przy łokciu. No i cały czas te ramiona są za i sztanga idzie za głowę. Za głowę dotykacie skos, zobaczcie. A jest chyba, jak się nie mylę, tak w połowie ławki. No. To jest ćwiczenie na górę tricepsu, które jest często zaniedbana. Spróbujcie.